Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Posłuchaj, co dzisiaj Jezus mówi do Ciebie w Ewangelii. Wtedy Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, moim Zbawcy, bo wejrzał na uniżenie służebnicy swojej. Oto bowiem błogosławić mnie będą odtąd wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Święte jest Jego imię. Serce Maryi jest przepełnione radością, z której wypływają tylko dobre i piękne słowa. Wypowiada je, a może wyśpiewuje, w obecności Elżbiety. Dzisiaj zapraszam Cię do przygotowania takich dobrych słów na wigilijne życzenia dla Twoich bliskich. Przygotuj je tak, żeby one popłynęły prosto z Twojego serca, żeby nie były tylko formułką życzę Ci zdrowia, szczęścia, pomyślności, bo to najważniejsze. Poświęć chwilkę i przygotuj, może nawet napisz, szczere i dobre życzenia, które wniosą do serca drugiego człowieka tylko radość i miłość. Dowartościuj nimi swoich bliskich, podkreśl ich zalety, podziękuj za wszelkie dobro, a przede wszystkim za ich obecność. Niech Twoja dusza wielbi wraz z Maryją wielkie dzieła Boga. Niech Ci Pan Bóg błogosławi.